Witamy Państwa bardzo serdecznie. Koniec września. Znajdujemy się na plantacji truskawkowych inspiracji, gdzie tutaj mamy trochę taką anomalię, ponieważ pojawiły się owoce, a opowiemy w materiale, co tutaj się u nas dzieje. Jesień jest to czas, kiedy nasze plantacje przygotowują się do tego spoczynku zimowego. Tutaj widzimy, że już liście nam się przebarwiają, czyli te wszystkie składniki pokarmowe przemieszczają nam się do koron, czyli są magazynowane na ten start wiosny. Jednak tutaj też ze względu na to, że ta jesień jest ciepła, widzimy, że pojawiły się kwiaty, pojawiły się owoce. Będziemy oczywiście obserwować w przyszłym sezonie, jak to się odbije na plonie, ponieważ no nie jest to standardowa i normalna rzecz, która się dzieje tutaj na plantacji. No mówię, warunki były dość specyficzne tej jesieni, no i rośliny po prostu jakby zwariowały, nie wiedzą, co się dzieje i dlatego powypychały część tutaj kwiatostanów i się pojawiły te owoce. Oczywiście będzie trzeba to usunąć, ponieważ jeżeli zostawimy te owoce tutaj na krzakach, no to one zgniją, a później na przyszły sezon będziemy mieli tutaj źródło infekcji, czy to szarej pleśni, czy antraknozy. Jeżeli chodzi o te przebarwienia tutaj na liściach, tym to już się nie warto przejmować, ponieważ jest to naturalne, że one się przebarwiają. Nie tylko na truskawkach, na innych gatunkach również obserwujemy te zmiany barwy liści. W tym momencie tutaj, jeżeli chodzi o nawożenie, no to fertygacja jest zatrzymana, jedynie jeszcze trochę podajemy wodę. Można tutaj wykonać zabieg taki wzmacniający preparatami zawierającymi bor. Chciałam Państwa zachęcić, żeby zajrzeć na plantację, zobaczyć, w jakiej one są kondycji, jak to wygląda na ten moment. A jeżeli chodzi o nawożenie, no to przygotowujemy się tutaj już na przyszły sezon, na tą wiosnę dwa tysiące dwudziestego piątego.
Witam, jesteśmy na plantacji, na zagonach, gdzie ostatnio wyrywałem krzaki, które niestety nie rokowały zbyt dobrze na przyszły sezon. Jak widzimy, już następne rośliny rosną, już wypuściły owoce, musimy jak najszybciej pójść i te owoce i kwiatostany pousuwać, żeby jeszcze zdążyły zawiązać plon na przyszły rok. W przyszłym roku każdy będzie miał okazję zobaczyć, czy takie późne sadzenie frigo da, daje radę zawiązać owoc i dać plon na przyszły rok. Jak widzimy, rośliny są zdrowe. Tutaj nie widzimy zbytnio oznak chorób. No, wyrywać raczej już ich nie da rady. Jak mogę powiedzieć, to jest odmiana Mailing Vitality. I jak widzimy tutaj, nie widzimy żadnych wypadów na plantacji. Wszystkie rośliny się przyjęły. Bardzo fajna zdrowotność. No na pewno najważniejsze w tym momencie usunąć im te owoce. U nas też mamy innej pracy dość dużo i nie mamy czasu, ale musimy wziąć i to usunąć. Tutaj mam właśnie te, takie doświadczenie, bardzo późne sadzenie frigo, bo to sadzenie to był początek września, więc, więc już bardzo taki późny termin na frigo. No i zobaczymy, czy takie późne sadzenie frigo daje efekty na przyszły sezon. Ale o tym każdy <laughs> będzie miał okazję się przekonać w przyszłym sezonie, jak będą zbiory w przyszłym roku.